Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram osiemnastą sesję Rady Gminy w Dominowie. Jest to sesja nadzwyczajna. Witam serdecznie Panie, Panów Radnych, witam Pana Wójta, witam Pana Sekretarza, witam Panią Skarbnik. Na sali mamy obecnych dziewięciu radnych, co daje nam możliwość podejmowania prawomocnych decyzji. Przypominam, że transmisja jest nagra-, na, nagrywana w programie e-sesja. Na wniosek pana wójta mamy dzisiaj do rozpatrzenia, szanowni państwo, projekty dwóch uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała jest to uchwała zmieniająca uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwudziesty. Proszę o zabranie głosu panią skarbnik.
Uchwała numer osiemnaście przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Dominowo z dnia jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku zmieniająca uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwudziesty. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt czwarty punkt dziewiąty litera D ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykuł dwieście dwanaście, dwieście czternaście, dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście trzydzieści pięć do dwieście trzydzieści siedem, dwieście trzydzieści dziewięć, dwieście pięćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt cztery, ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Dominowo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dochody budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w łącznej kwocie czternaście milionów osiemset pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięć złotych, w tym dochody bieżące w kwocie czternaście milionów siedemset dziewiętnaście tysięcy dwieście pięć złotych, dochody majątkowe w kwocie sto trzydzieści osiem tysięcy złotych, zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Dochody, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości czterech milionów czterysta osiem tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer trzy. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Ustala się wydatki budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w łącznej kwocie piętnaście milionów dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście pięć złotych, w tym wydatki bieżące w wysokości czternaście milionów sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia osiem złotych, zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały, wydatki majątkowe w wysokości czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem złotych, zgodnie z załącznikiem numer pięć do uchwały. Wydatki, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości czterech milionów czterysta osiem tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer cztery. Paragraf trzeci. Wyodrębnia się Fundusz Sołecki według zestawienia wydatków z podziałem kwot oraz określeniem przedsięwzięć do realizacji poszczególnych sołectw zgodnie z załącznikiem numer sześć. Teraz omówię tą uchwałę, uzasadnienie. Budżet gminy zwiększa się po stronie dochodów i po stronie wydatków o kwotę sześćset złotych, w tym dochody bieżące i wydatki bieżące o kwotę sześćset złotych. W rozdziale sześćset szesnaście Drogi publiczne gminne zwiększono wydatki inwestycyjne o kwotę dwa tysiące złotych, z tego tysiąc osiemset złotych na zadanie urządzenie terenu wokół Zatoki Przystankowej w miejscowości Poświętno, realizowane z Funduszu Sołeckiego Poświętno. dwieście złotych na zadanie przebudowa drogi gminnej w Nowojewie, realizowane z Funduszu Sołeckiego Nowojewo. Zrezygnowano z zadania inwestycyjnego pod nazwą Budowa przystanku autobusowego w Rusiborku na kwotę dziesięć tysięcy złotych, natomiast wprowadzono nowe zadanie Budowa przystanku autobusowego w Rusiborzu na kwotę dziesięć tysięcy złotych. W rozdziale siedemset zero pięć Gospodarka gruntami nieruchomościami Tutaj nastąpiło przesunięcie pomiędzy paragrafami klasyfikacji budżetowej na kwotę dwa tysiące złotych. Umniejszono paragraf czterysta trzydzieści zakup usług pozostałych, natomiast zwiększono paragraf czterysta czterdzieści osiem, to jest podatek od nieruchomości. W rozdziale osiemset jeden zero jeden szkoły podstawowe zwiększono plan wydatków bieżących o kwotę siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta osiemnaście złotych sześćdziesiąt sześć groszy. W paragrafie trzysta dwa zwiększono wydatki o kwotę pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt siedemdziesiąt cztery grosze dla szkoły podstawowej w Gieczu. W paragrafie czterysta jeden wynagrodzenia zwiększono wydatki o kwotę sześćdziesiąt trzy tysiące trzynaście złotych czterdzieści dziewięć groszy, gdzie zwiększono wydatki dla szkoły podstawowej w Gieczu o kwotę siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset trzynaście złotych czterdzieści dziewięć groszy, a zmniejszono wydatki o kwotę dziesięć tysięcy pięćset dla szkoły podstawowej w Murzynowie Kościelnym. W paragrafie czterysta cztery dodatkowe wynagrodzenie roczne zmniejszono wydatki o kwotę trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy, gdzie zmniejszono wydatki w szkole podstawowej w Gieczu o kwotę osiem tysięcy pięćset trzynaście złotych dziewięćdziesiąt groszy, a zwiększono o kwotę pięć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć złotych w szkole podstawowej w Dominowie. Paragraf czterysta jedenaście składki na ubezpieczenie społeczne zwiększono kwotę wydatków o dwanaście tysięcy złotych, dotyczy to szkoły podstawowej w Gieczu. Paragraf czterysta dwanaście składki na Fundusz Pracy zwiększono kwotę wydatków o dwa tysiące sto dwadzieścia jeden złotych trzydzieści trzy grosze, yy, dotyczy to szkoły podstawowej w Gieczu. Paragraf czterysta dwadzieścia jeden zakup materiałów i wyposażenia. Zwiększono wydatki o kwotę tysiąc złotych. Zmiana dotyczy Funduszu Sołeckiego Biskupice. Wprowadzono do realizacji zadanie pod nazwą Zakup wyposażenia dla szkoły podstawowej w Gieczu. Jednocześnie zrezygnowano z realizacji zadania Zakup sprzętu dla klubu Karate Rajon w Gieczu. Paragraf czterysta dwadzieścia sześć zakup energii. Umniejszono wydatki o kwotę tysiąc sto dwanaście złotych dla szkoły podstawowej w Dominowie. Rozdział osiemset jeden zero trzy, są to oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Zwiększono plan wydatków o kwotę cztery tysiące osiemset złotych. W tym paragraf czterysta jeden wynagrodzenia zwiększono wydatki o kwotę pięć tysięcy trzysta osiemnaście złotych dwadzieścia siedem groszy w szkole podstawowej w Gieczu. Paragraf czterysta cztery dodatkowe wynagrodzenie roczne. Zmniejszono wydatki o kwotę dziewięć tysięcy pięćset osiemnaście złotych dwadzieścia siedem groszy, z czego o kwotę pięć tysięcy trzysta osiemnaście dwadzieścia siedem groszy w szkole podstawowej w Gieczu i o kwotę cztery tysiące dwieście złotych w szkole podstawowej w Dominowie. Paragraf czterysta siedemnaście wynagrodzenia bezosobowe. Zwiększono wydatki o kwotę dziewięć tysięcy złotych. Zmiana dotyczy szkoły podstawowej w Murzynowie Kościelnym.
Rozdział osiemset jeden dziesięć Gimnazja. Umniejszono wydatki o kwotę osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset jeden złotych sześćdziesiąt sześć groszy. Zmiany w tym rozdziale w całości dotyczą wydatków w Szkole Podstawowej w Gieczu. Paragraf trzysta dwa. Zmniejszono wydatki o kwotę pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Paragraf czterysta jeden. Wynagrodzenia. Zmniejszono wydatki o kwotę pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Paragraf czterysta cztery. Wynagrodzenie dodatkowe roczne. Zmniejszono wydatki o kwotę sześć tysięcy trzysta trzydzieści złotych dwadzieścia siedem groszy. Paragraf czterysta jedenaście. Składki na ubezpieczenie społeczne. Zmniejszono wydatki o kwotę dwanaście tysięcy złotych. Paragraf czterysta dwanaście. Zmniejszono wydatki o kwotę dwa tysiące sto dwadzieścia jeden złotych trzydzieści trzy grosze. Paragraf czterysta cztery. Dodatkowe wynagrodzenie roczne. Zmniejszono wydatki o kwotę cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści dwa grosze. Rozdział osiemset jeden czterdzieści dziewięć. Realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki, metod pracy dla dzieci w przedszkolach, w oddziałach przedszkolnych, w szkołach podstawowych. Zwiększono wydatki o kwotę dwa tysiące złotych. Zmiana dotyczy paragrafu czterysta siedemnaście, wynagrodzenia bezosobowe. Jest to zmiana wydatków w szkole podstawowej w Murzynowie Kościelnym. Rozdział osiemset jeden pięćdziesiąt, realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod dla dzieci i młodzieży w szkołach podstawowych. Tutaj zwiększono wydatki bieżące o kwotę sto osiemdziesiąt trzy złote w paragrafie czterysta cztery dodatkowe wynagrodzenie roczne w szkole podstawowej w Dominowie. Rozdział osiemset pięćdziesiąt dwa piętnaście dodatki mieszkaniowe. Zwiększono dochody i wydatki o kwotę sześćset złotych z tytułu dotacji celowej na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego roku przeznaczonej na sfinansowanie wypłat zryczałtowanych dodatków energetycznych dla odbiorców wrażliwych energii elektrycznej oraz kosztów obsługi tego zadania, realizowanego przez gminy w wysokości dwóch procent łącznej kwoty dotacji wypłacanych gminie zgodnie z przepisami ustawy z dnia dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Prawo energetyczne, zgodnie z pismem wojewody z dnia dwudziestego ósmego stycznia bieżącego roku. Rozdział osiemset pięćdziesiąt cztery zero jeden świetlice szkolne. Zwiększono wydatki w paragrafie czterysta jeden wynagrodzenia o kwotę tysiąc osiemset dwa złote czterdzieści siedem groszy. Zmiana dotyczy wydatków w szkole podstawowej w Gieczu. W paragrafie czterysta cztery dodatkowe wynagrodzenie roczne zmniejszono wydatki o kwotę dwa tysiące trzysta dwa złote czterdzieści siedem groszy, z czego w kwocie pięćset złotych umniejszono w szkole podstawowej w Murzynowie Kościelnym, natomiast tysiąc osiemset dwa złote czterdzieści siedem groszy umniejszono w szkole podstawowej w Gieczu.
Rozdział dziewięćset zero cztery Utrzymanie zieleni w miastach i gminach. Zmniejszono plan wydatków o kwotę tysiąc osiemset złotych. W paragrafie czterysta dwadzieścia jeden zakup materiałów wyposażenia. Zmiana dotyczy funduszu sołec-, w Funduszu Sołeckim w miejscowości Poświątno. Zrezygnowano z realizacji zadania um, zakup kosy spalinowej i zadania zakup oleju i paliwa do kosiarki. Razem te wydatki były zaplanowane w kwocie dwa tysiące siedemdziesiąt złotych. Natomiast wprowadzono nowe zadanie zakup środka chemicznego do usuwania chwastów na kwotę siedemdziesiąt złotych i zadanie zakup opryskiwacza na kwotę dwieście złotych. W rozdziale dziewięćset piętnaście oświetlenie ulic, placów i dróg zwiększono wydatki o kwotę osiemset złotych. Zmiana dotyczy paragrafu czterysta trzydzieści zakup usług pozostałych. Zmiana jest w Funduszu Sołeckim w Nowojewie. Wprowadzono nowe zadanie budowa oświetlenia ulicznego w Nowojewie. W rozdziale dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć domy i ośrodki kultury, świetlice i kluby. Zmiana dotyczy Funduszu Sołeckiego w Murzynowie Kościelnym. W paragrafie czterysta trzydzieści zakup usług pozostałych zrezygnowano z zadania wynagrodzenie palacza świetlicy na kwotę dwa tysiące złotych. Natomiast utworzono nowe zadanie przebudowa instalacji elektrycznej w świetlicy wiejskiej w Murzynowie Kościelnym również na kwotę dwa tysiące złotych. Rozdział dziewięćset dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć pozostała działalność. Tutaj nastąpiło przeniesienie wydatków pomiędzy paragrafami. W paragrafie czterysta dwadzieścia jeden zakup materiałów i wyposażenia zwiększono wydatki o kwotę sześćset złotych. Zmiana dotyczy Funduszu Sołeckiego Rusibórz, gdzie wprowadzono nowe zadania. Organizacja Dnia Mikołajek. Wydatki zaplanowano na czterysta złotych i zadanie poszukiwanie gniazd wielkanocnych zajączków zaplanowano wydatki w kwocie dwieście złotych. W paragrafie czterysta trzydzieści zakup usług pozostałych zmniejszono wydatki o sześćset złotych. Zmiana związana jest z Funduszem Sołeckim Rusibórz. Zrezygnowano z realizacji zadania wyjazd integracyjny. Wydatki były zaplanowane w kwocie dwa tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Wprowadzono nowe zadanie Organizacja Dnia Kobiet. Wydatki na ten cel zaplanowano w wysokości tysiąc siedemset dwadzieścia złotych. Rozdział dziewięćset dwadzieścia sześć zero pięć Zadania w zakresie kultury fizycznej. Tutaj nastąpiło zmniejszenie wydatków w paragrafie czterysta dwadzieścia jeden zakup materiałów wyposażenia na kwotę dwa tysiące złotych. Zmiana dotyczy Funduszu Sołeckiego Biskupice i Funduszu Sołeckiego Nowojewo, gdzie zrezygnowano z realizacji zadania zakup sprzętu dla klubu Karate Rajon w Gieczu. Każda z tych wsi miała zaplanowane wydatki w kwocie tysiąca złotych. Szczegółowe zmiany Macie Państwo radni w załącznikach numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć do niniejszej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy macie Państwo radni jakieś pytania? Dziękuję, pytań nie widzę. W takim razie możemy przejść do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała zmieniająca uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwudziesty. Zagłosowało dziesięciu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do podpunktu B. Uchwała w sprawie zgłoszenia sołectwa Murzynowo-Kościelne do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Rada Gminy Dominowo uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym punkt pierwszy Gmina Dominowo zgłasza sołectwo Murzynowo-Kościelne do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Dominowo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W uzasadnieniu Sejmik Województwa Wielkopolskiego przyjął w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzynastego roku programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia, którego celem jest aktywizacja społeczności wiejskiej poprzez stymulowanie i wspieranie oddolnych inicjatyw sołeckiej. Zgodnie z wyżej wymienioną uchwałą Zarządu Województwa zostały ustalone zasady uczestnictwa w programie Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Jedna z zasad jest wyrażenie woli przystąpienia przez dane sołectwo do programu w formie uchwały zebrania wiejskiego oraz podjęcie przez Radę Gminy uchwały o zgłoszeniu sołectwa do wyżej wymienionego programu. Wolę przystąpienia do programu wyraziło sołectwo, które podjęło stosowną uchwałę zebrania wiejskiego, utworzyło grupę odnowy wsi oraz dokonało wyboru lidera. Przystąpienie sołectwa do programu umożliwia wzięcie udziału w ogłoszonych w ramach tego programu konkursach, a tym samym możliwość uzyskania wsparcia finansowego do zgłoszonych projektów. W związku z powyższym i biorąc pod uwagę wolę mieszkańców sołectwa Murzynowo-Kościelne, podjęcie niniejszej uchwały jest celowe. Do tej uchwały numer dwa są, jest zebranie sołeckie Murzynowo-Kościelne, gdzie na zebraniu w paragrafie pierwszym uchwaliło, zebranie uchwala, wiejskie uchwala co następuje. Sołectwo Murzynowo-Kościelne wyraża wolę przystąpienia do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. W paragrafie drugim powołuje się na lidera Odnowy Wsi Murzynowo-Kościelne panią Monikę Tomczak. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W paragrafie czwartym wykonanie uchwały powierza się liderowi grupy. Czy macie Państwo radni jakieś pytania?
Pytań nie widzę. W takim razie możemy przejść do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała w sprawie zgłoszenia sołectwa Murzynowo Kościelne do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Zagłosowało dziesięciu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Jesteśmy w punkcie trzecim, zakończenie sesji. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie. Proszę o odebranie u pani Szymanek pitów. Dziękuję bardzo.